Często nazywamy jedną rzecz różnymi słowami, po to, żeby um, coś nowego opisać. No ale można się w tym wszystkim zagubić i z tego powodu mamy tutaj słowniczek. Słowniczek, w którym będziemy omawiali różne imiona, różne nazwy. I zaczniemy też dzisiaj już z pierwszą osobą, to jest Pan Jezus i Jego różne imiona. Pan Jezus Chrystus, Mesjasz, Syn Boży, druga osoba boska, Emanuel. To wszystko właściwie te same, to samo imię. Chodzi nam o tego, tą samą osobę, a mianowicie Pana Jezusa. Ale dlaczego te różne nazwy? Posłuchajcie. Kiedy chcemy powiedzieć, kim jest Jezus Chrystus w Trójcy Świętej, to mówimy o Nim Syn Boży. Dlaczego? Ponieważ to najbardziej opisuje, kim On jest dla swojego Ojca. On jest Synem, właśnie Synem Boga Ojca. Pan Jezus to jest imię, które no, Pan Jezus dostał od świętego Józefa, kiedy został ofiarowany w świątyni i ono oznacza, że Bóg zbawia, Jahwe zbawia. Jest nawet taka troszeczkę bardziej hebrajska forma, Jeszua, którą może też od czasu do czasu usłyszeliście. Więc to jest właściwie takie imię, które Pan Jezus dostał przy czymś takim podobnym do naszego chrztu. Mesjasz, Chrystus albo Pomazaniec. To właściwie trzy razy to samo słowo, tylko w innym języku. Mesjasz to jest w języku hebrajskim, Chrystus to w języku greckim, a Pomazaniec to w języku polskim. Ale co ono tak tam naprawdę oznacza? Chodzi tutaj o to, że ktoś został namaszczony i kogo namaszczano szczególnym olejem? To mamy takich trzech postaci. Zawsze proroków namaszczano, to znaczy tych, którzy mówili w imieniu, w imieniu Boga. Z kolei namaszczano też królów, to znaczy ci, którzy królowali, ci, którzy mieli władzę. I trzecią rzecz, także namaszczano tych, którzy byli kapłanami, którzy składali ofiarę dla Pana Boga. I kto jest prawdziwym królem całego wszechświata? Kto jest kapłanem, który składał prawdziwą ofiarę, największą ofiarę Panu Bogu? I kto jest tym, który przemawia w imieniu, w imieniu Pana Boga, jeśli nie właśnie Jezus Chrystus? Czasami też słyszymy o innym imieniu Pana Jezusa, mianowicie Emanuel. To oznacza Bóg z nami. Um, on też dostał takie imię z tego powodu, że Pan Jezus jest wyrazem tego, że naprawdę Bóg jest razem z nami i przeżywa to wszystko. On tutaj chodzi po tym świecie i ciągle pozostaje z nami w Kościele. Także naprawdę Chrystus, Pan Jezus, On jest Bóg z nami. Więc następnym razem, kiedy usłyszycie jedno z tych imion Pana Jezusa, to już się nie dziwcie i wiedzcie, że to po prostu inne imię, ale chodzi nam o tego samego, naszego Pana Jezusa.